Cześć, witam wszystkich oglądających mój film. Kolejny film z kolejną prezentacją piszczałki. Będzie to tym razem wykrywacz metali firmy C SCOPE, model C S dwanaście dwadzieścia X D. Będzie to wykrywacz statyczny. Konstrukcja taka dosyć ciekawa, tylko że już na dzisiejsze czasy można powiedzieć, że producenci odchodzą od tego typu konstrukcji. Większość jednak jest konstrukcji w tej chwili typowej zaawansowanej elektroniki, no i August wykrywacze są dynamiczne. Ten wykrywacz jest typowy statyk, za chwilę pokażę, na czym to polega, jak to działa. Panel już w tej chwili cały czas oglądacie, tak wygląda właśnie panel. A tak wygląda ten wykrywacz metali, patrząc na niego z boku. No, konstrukcja taka może troszeczkę toporna, ale mimo tego, że ta konstrukcja wygląda bardzo topornie, jest w miarę lekki. Waży, tak jak widać, składa się z podłokietnika. Tutaj pod łokietnikiem znajduje się komora na baterię lub na akumulatory, za chwilę to pokażę. Tutaj z tej strony mamy głośnik. Może warto jeszcze pokazać, jaka to jest wtyczka zastosowana w tym modelu wykrywacza. W tych starych modelach pierwszych firmy C SCOPE to te przewody były na stałe. Tutaj jest oczywiście standardowa wtyczka, taka najbardziej można powiedzieć popularna, która jest stosowana przy wykrywaczach metali. Odkręcamy pierścionek w przeciwnym ruchu wskazówek zegara, czyli w lewą. Jak już mamy ten pierścionek poluzowany, wtedy wyciągamy. Wtyczka jest, tak jak widać, pięciopinowa, taka standardowa, plus tutaj takie zabezpieczenie, które służy po to, że po prostu jak przykręcamy tą wtyczkę, żeby się po prostu nie przesunęło, nie urwały się te piny. Czyli taki standard. Tak samo jest gniazdo. Gniazdo wygląda tak. No i wkładamy normalnie z powrotem i dokręcamy. Po włożeniu dokręcamy tym pierścionkiem w prawą stronę i gotowe. Ten wykrywacz model C SCOPE C S dwanaście dwadzieścia X D akurat jest wykorzystywane ogniwa bateryjne, osiem sztuk, tak zwane paluszki typu A A, półtora woltowe. Można też wykorzystać akumulatorki właśnie typu A A. Co prawda te stare modele tamtych wykrywaczy C SCOPE były zasilane baterią dziewięciowoltową. Tu jest akurat rozwiązanie już paluszkowe. Więc tutaj, gdzie mamy podłokietnik w wykrywaczu metali, z tej strony znajduje się głośnik, a z drugiej strony tutaj Z przedniej strony podłokietnika, tu z tej strony, mamy dwa wejścia. To takie wejście świecące, to służy do ładowania. Czyli jeżeli mamy zastosowane akumulatory w środku, to możemy sobie po prostu podładować za pomocą ładowarki dwanaście woltów. Te akumulatory, które są w środku, nie musimy wyciągać, wymieniać. Co prawda z wykrywaczem metali nie jest sprzedawana taka ładowarka, więc nie wiem, jak ona wygląda. Ja w komplecie nie miałem tego. Tutaj to drugie wejście, to większe, na duży jack, to jest gniazdo słuchawkowe. Tu możemy podpiąć oczywiście słuchawki z dużym jackiem, albo zastosować przejściówkę dużego jacka na małego jacka na słuchawki. I to są te dwa gniazda. Ten. Teraz pokażę, w jaki sposób się wymienia baterię. Tak jak widać, podłokietnik wygląda tak i z tej przedniej części, tutaj gdzie faktycznie pokazywałem przed chwilą te wejścia, jest skręcamy te śrubki, te wkręty, tak to nazwijmy. I tak wygląda pokrywka. Tu w środku znajduje się właśnie komora, gdzie są schowane baterie. Jest zasilany ośmioma bateriami typu A A, czyli te większe paluszki. Jest to dosyć dobrze tak spasowane. Tutaj z boku jest taka gąbka. Możemy oczywiście, bo to wisi na takim przewodzie. E, oczywiście czerwony to jest plus, czarny to jest minus. Możemy to po prostu odłączyć i wtedy nam ta komora zostaje w ręku. Takie standardowe jak na dziewięciowoltowe baterie, taka końcówka. I tak wygląda ta komora, gdzie po prostu montujemy albo akumulatorki, albo baterie. Ja tutaj akurat w tej chwili Wam pokazuję, mam zastosowane akumulatory firmy Tronic o pojemności dwa tysiące trzysta amperogodzin. Kiedyś mówiłem o tych akumulatorkach w jakimś filmie. Ja je kupuję zawsze w Lidlu. Cena takich czterech sztuk to jest szesnaście złotych, a to są akumulatory. Firma, firma Tronic słynie właśnie z tego, że ma dobrej jakości towar i no za przystępną cenę. No i tak, i tak jak widać, na przemian. Tu gdzie sprężynka, to wkładamy baterię lub akumulatorek, tu gdzie jest minus. Z tej strony mamy zawsze plus, tu mamy minus. Czyli dupką tą do sprężynki minusem. I tak na przemian.
Z tego, co mi się udało wyczytać, chyba nawet w instrukcji obsługi to jest to opisane, że można zastosować akumulator dwunastowoltowy, ale nigdy nie widziałem tego akumulatora, jak on wygląda, więc tylko wiem, że coś tam czytałem na temat tego akumulatora. Ale wiadomo, akumulatorki w tej chwili są tanie, zawsze można jakieś baterie dokupić, więc moim zdaniem tego typu rozwiązanie paluszki jest bardzo dobre, z tego względu, że na całym świecie w każdej stacji paliw sobie dokupimy takie paluszki i można sobie zawsze wymienić, jakby nam po prostu zbrakło. Dobra, teraz to zamontuję z powrotem. O, jak widzicie, nie można tu się pomylić, bo widać dokładnie, jak trzeba wsunąć. No i wciskamy. To jest taka gąbka, taka twarda gąbka, która właśnie odpowiada za to, żeby nam to mocno trzymało się w, w tej komorze. I wsuwamy w ten sposób, żeby ten przewód wszedł w dół. O, i zobaczcie, ja po wsunięciu nawet jak obrócę do góry nogami i potrząsę, nie wypada. I teraz najważniejsza rzecz, o której trzeba pamiętać, żeby po prostu nie zgubić tej pokrywki. Tu oprócz tego jeszcze producent dał uszczelkę. Tu w tym miejscu naokoło, w tym rancie jest uszczelka. I teraz tak, pokrywka jest taka, wiadomo, te śrubki wkładamy normalnie i palcami normalnie dokręcamy do oporu. I teraz ważne, żeby te śrubki były do, do, dokręcone dosyć fest, ale też żeby nie przekręcić gwintu, bo jeżeli zgubimy taką pokrywkę gdzieś w terenie, no to niestety w Polsce takiej pokrywki nigdzie nie dostaniemy, chyba że zamówimy sobie od producenta ją z Anglii. Dwie sztyce, jedna w drugą wsuwana. Tak jak widać, tu mamy pokrętło, które blokuje, tak się wysuwa i później zakręcamy. I to, co najważniejsze w każdym wykrywaczu metali, sonda. Tutaj jest co prawda sonda dosyć mała, dwadzieścia centymetrów średnicy, czyli ma dokładnie osiem cali, ale już konstrukcja ta taka nowsza, nie jest taka gruba jak w tych starych modelach, co pokazywałem C COPE'a. Tutaj już jest taka cieniutka konstrukcja tej sondy, więc jest dosyć ciekawa. No standardowo, tak jak we wszystkich wykrywaczach firmy C COPE, taka śrubka z takim mocowaniem, tak to wygląda, no, no takie standard. Jeżeli chodzi o długość całkowitą, Od podłokietnika do końca sztycy, do sondy, to po całkowitym rozłożeniu to jest sto czterdzieści jeden centymetrów. Można wsunąć sztycę w tą drugą rurkę i wtedy osiągniemy długość sto siedem centymetrów, więc troszeczkę można powiedzieć jest kłopotliwy, jeżeli chodzi o transport. No ale niestety firma ta właśnie zawsze robi z, z dwóch elementów. No dobra, teraz Wam pokażę, jak tutaj należy sprawdzić stan naładowania akumulatorów lub w jakim stanie są baterie. Przed każdym wyjściem, wiadomo, w teren należy albo wziąć zapasowy komplet baterii, albo po prostu wiedzieć mniej więcej, w jakim stanie są jeszcze, czy nam na wyprawę wystarczą. Różne wykrywacze, różnie to wygląda. Niektóre mają wyświetlacze, pokazuje na bieżąco stan naładowania. Wykrywacze firmy Tesero. Po włączeniu tych wykrywaczy tam po prostu osiem dźwięków, czy mniej dźwięków, ten stan baterii spada lub akumulatorów, w zależności co tam włożymy. Tu jest troszeczkę inaczej. To jest dosyć, dosyć ciekawy system. Wiadomo, tu mamy pokrętła, gałki. Tu mamy z prawej strony pokrętło. Sensitive, czułość. I teraz tak, to pokrętło wiadomo. Tak jak wskazówki zegara, w prawo, w lewo. I musimy tak, przekręcamy to pokrętło w lewo. I teraz leciutko przekręcamy, jak już poczujemy opór, leciutko przekręcamy. Słychać takie tyknięcie. Teraz uruchamiamy wykrywacz metali za pomocą tego drugiego pokrętła po lewej stronie. Tu gdzie pisze power off. W zależności obojętnie na jakim tutaj poziomie mamy, to jest nieważne, nie? Tylko musimy włączyć. I teraz patrzcie. Po włączeniu wykrywacza metali pokazuje nam wskazówka stan naładowania baterii. Tutaj mamy narysowaną bateryjkę. W tej chwili co pokazuje nam, co prawda na połowie. Ja akumulatory tu mam naładowane na maksa. Nie wiem dlaczego od samego początku w tym wykrywaczu zauważyłem, że tak pokazuje. Tak jak widać, ta wskazówka jest taka leniwa i mimo tego, że mamy naładowane tutaj akumulatory na fulla, ona pokazuje tak, jakbyśmy mieli w połowie naładowane. No ale może lepiej, że tak pokazuje, niż by pokazywała odwrotnie, żebyśmy mieli w połowie na przykład naładowane akumulatory, aby pokazywała na fulla, nie? No ale jest taki, taka możliwość właśnie sprawdzenia. Sprzęt jest może o tyle rzadko spotykany już w dzisiejszych czasach tego typu, chociaż niektóre osoby mają tego typu sprzęt. No ale większość ludzi teraz kupuje sprzęt z wyświetlaczami. No dobra, postaram się teraz pokazać, co prawda w mieszkaniu jestem i nie mogę takich testów przeprowadzić, jak to działa dokładnie ten sprzęt, ale mimo tego, że jestem w mieszkaniu, udowodnię Wam, że ten sprzęt jest na tyle dobry, że nawet potrafi sobie poradzić w mieszkaniu.
Mimo tego, że mam tutaj różne przedmioty metalowe wokoło. Jeżeli chodzi tak jak widać, mamy taki wskazówkowy panel, który po prostu ta wskazówka, w zależności jak ustawimy, ta czerwona wskazówka. Jeżeli na przykład będziemy mieli kolor, jakąś monetę, cokolwiek z kolorowych metali, wskazówka wtedy wychyla się w prawo, na zielone pole. Jeżeli będziemy mieli stalowe przedmioty, wskazówka będzie się wychylać w lewo. W zależności też jak ustawimy tutaj dany program, tak samo będzie się odzywał i tak samo będzie pokazywał, więc no, sprzęt jest bardzo banalnie prosty. No, szkoda, że już tego typu mało jest sprzętów na rynku produkowanych, niewiele firm produkuje na takiej zasadzie właśnie analogowej. No i tym bardziej, że to jest wykrywacz statyczny, więc też jest taki ciekawa jego zaleta. Za chwilę to pokażę. Jeżeli chodzi o pokrętła, ma trzy pokrętła. Raz, dwa, trzy. Trzy guziki. No i jeden przełącznik, który tu ma cztery tryby. To są właśnie te tryby pracy tego wykrywacza metali. Tu jest włącznik. Tu mamy ustawienie czułości, a tu mamy ustawienie dyskryminacji. W zależności jaki program tutaj włączymy. No dobra, pokażę mniej więcej jak ten wykrywacz się odzywa, jakie mu wydaje z siebie dźwięki. Wykorzystam tutaj do testu standardowy stalowy krążek i typową łuskę karabinową. Jeżeli chodzi o ustawienia, nie wiem czy to będzie widać. No i patrzcie, teraz tak. Najpierw łuska karabinowa, piskliwy dźwięk i wskazówka wychyla się w prawą stronę na zielone pole. I zwróćcie uwagę na to, że tak jak mówiłem, jest to wykrywacz statyczny, czyli nie muszę po prostu nad nim machać prawo-lewo, tylko po prostu zbliżam do przedmiotu. No i dobra, teraz Wam pokażę na tym krążku stalowym. Może pokażę jeszcze tu.
Na typowo stalowy przedmiot po prostu wskazówka wędruje w lewą stronę. No dobra, teraz przesunąłem na kolejny tutaj program. Nie wiem, czy to widać. Teraz już nie będzie takiego dźwięku, jak było przed chwilą. Teraz troszeczkę to inaczej będzie działało. Tak jak widać, wskazówka po prostu wychyla się w prawą stronę na kolor, na stal w lewo. No i dźwięk jest ten sam. No dobra, powiem Wam tak, że już mnie zaczęły wkurzać te tutaj testy w domu, bo no, <laughs> e, no nie da się po prostu przeprowadzić do takich testów. E, sprzęt jest, można powiedzieć, taki już trochę starej daty, mało osób go używa. Tak pokazałem może dla czystej ciekawości.
No dobra, i na sam koniec jeszcze powiem, czego nie powiedziałem wcześniej, że ten wykrywacz pracuje na częstotliwości siedemnastu kiloherców. No jest dosyć czuły, no jest to dobry sprzęt, jeżeli chodzi, tylko tak jak widać, no jest to taki sprzęt konstrukcyjnie starej daty, można powiedzieć. To jest dla ludzi, którzy po prostu lubią tego typu sprzęt, typowy analog, tak jak tutaj jeszcze mówiłem wcześniej, statyczny, ale cena. Nie wiem, czy na rok dwa tysiące dziewiętnasty dalej jest produkowany i sprzedawany w Anglii przez firmę C SCOPE, ale jeszcze kilka lat temu ten sprzęt w przeliczeniu na złotówki kosztował dwa tysiące czterysta złotych. Więc pomyślcie sobie, za dwa tysiące czterysta to można kupić jakiś wykrywacz na przykład z firmy Nokta Makro albo jakiś Garrett. No i ten wykrywacz nie może, jeżeli swoją konstrukcją, konkurować z tamtymi nowoczesnymi rozwiązaniami zawartymi w tych wykrywaczach metali. Więc ten wykrywacz jest po prostu dla fascynatów, dla ludzi, którzy po prostu chcą mieć taki sprzęt, mają, używają. Dobra, to tyle, co dzisiaj chciałem pokazać, powiedzieć, jeżeli chodzi o ten sprzęt. Jeżeli kogoś ten sprzęt zaciekawił, mój filmik, łapka w górę, będę wiedział, że było warto pokazać go. E, tym bardziej, że to jest już kolejny sprzęt firmy C SCOPE, który prezentuję. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, którą otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach. Pozdrawiam, życzę miłego dnia, cześć.